Cześć, dzień dobry. Dwuminutowe spóźnienie. Wybaczcie moją zwłokę. Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest 18 dzień, czyli 18 dzień czerwca i 18 dzień naszego wyzwania. Od razu na wstępie mówię Wam, słuchajcie, jest mega, mega po prostu, dzisiejszy dzień jest jakiś chyba przełomowym i nastąpił przełom, bo większość z Was zaczęła działać i zaczęła wprowadzać swoje nowe nawyki. Wiem, kochane, że Was to dużo kosztuje, że jednak w głowie, żeby zrobić ten pierwszy krok, to naprawdę musiałyście przełamać wiele schematów i swoich przekonań, ale udało się. I jak ja widzę na grupie u Was, jak piszecie posty, czekajcie, bo nie wiem, czy jest komentarze, czy mnie widać, czy mnie słychać. Dobra, tak? Okej, no. Jak ja widzę właśnie, że zaczynacie działać i zaczynacie coś robić, że jest jeden krok do przodu, że jest ta zmiana i właśnie, że to dzisiaj nasze motto, że każdego dnia uczyń wszystko, żeby być lepszym i lepszą, że zaczynacie to robić, to jest po prostu no czadowo, nie? Że widać, że działa, że to wyzwanie po prostu działa, że wyzwanie 30-dniowe kształtowania przede wszystkim nawyków, uwierzenia w siebie, ono ma teraz swoją moc. Po tym 18 dniu w sumie słychać i widać, no dzięki. Po tym 18 dniu wyzwania zaczyna się coś dziać. Słuchajcie, zaczyna się dziać magia. I wierzę w to, że każdy z Was, jeżeli Ty jest Ewelina, no Ewelina, właśnie mówię o Tobie, że dzisiaj po prostu stałaś pierwsza niż ja, 5 rano, kurde, i Ci się śniłam, bo właśnie o to chodzi, słuchajcie, można, można. Tak więc jeżeli Ty teraz mnie słuchasz, która myśli, że są osoby, które widzę, że robią ewidentnie pierwszy krok w przód, czyli łamią swoje stare przekonania, wyrzucają, wprowadzają nowe nawyki małymi krokami, ale są też osoby, które myślą sobie jeszcze, albo też na pewno mają też już dokonania w naszej grupie, tylko się nie chwalą o tym na forum. Znaczy nie chwalą, w cudzysłowie, nie mają odwagi jeszcze, więc ja też jestem z Tobą, słuchaj, jeżeli myślisz, że coś możesz zrobić, to to możesz zrobić, to to zrób. Po prostu nie myśl, tylko działaj małymi krokami, metodą właśnie małych kroczków, więc naprawdę dzisiejszy dzień jest ekstra. Hej Ewa, hej Ewelina, ja też mam dzisiejsze kwiaty, są tutaj z tego właśnie z polany. Widzę, że też zrywacie kwiaty, że zaczynacie się cieszyć dniem. Zobaczcie, jaki on może być fantastyczny. I ten mały krok, mały dzisiaj krok w przód, niech będzie właśnie, niech uczyni wasz dzień takim mega, mega dobrym i pozytywnym, bo jak zacznie się dzień od czegoś dobrego, jak zaczniesz dzień i pokażesz sobie, że coś ci się udało, to on zupełnie popłynie w inną stronę, jeżeli będzie po prostu cały udany dzień. Więc fajnie zacząć dzień od czegoś trudnego. Jak okaże się, że go zrobisz, to później cały dzień już będzie w porównaniu do tego pierwszego, do tej czynności, która była dla Ciebie najtrudniejsza, już będzie stosunkowo łatwy i mega przyjemny. Więc też jest taka zasada, którą ja stosuję, więc w ciągu dnia wypisuję sobie 5 zadań do wykonania. Tak jak ja Wam piszę zadania, to też jest 5 zadań do wykonania i te zadania powinno się wypisywać od najtrudniejszego do najłatwiejszego. I powinniśmy podejmować zadania, które wyznaczyć sobie to jedno zadanie, które jest według nas najcieńsze i zrobić go najprędzej, czyli w pierwszej kolejności, zanim przejdziemy do łatwiejszych, żeby energia się nie rozproszyła, żeby nam wystarczyło sił i żeby właśnie dzięki temu, że wykonamy najtrudniejszą rzecz w ciągu dnia, moglibyśmy spokojnie przejść do tych łatwiejszych i mniej angażujących czynności. Więc to też takie kolejne zadanie będzie, ale to nie dzisiaj. Dobra, i słuchajcie, jesteście 6 osób, 5 minut wstępu. Dzisiaj krótki live na temat właśnie nawyków i celów i umiejętnych wyznaczania celów. I słuchajcie, teraz tak. Prawdziwy cel polega na nawyku zaczynania. I to jest taki dzisiejszy temat naszego live'a. Jeszcze raz. Prawdziwy cel polega na nawyku zaczynania, czyli Twój nawyk zaczynania stanie się później celem głównym. Słuchajcie, więc teraz mamy takich 12 podpunktów, które się będę sugerować i lecimy dalej. Więc aby można było nawyk polepszyć, trzeba go najpierw zacząć robić, słuchajcie, nie? Więc to jest pierwszy punkt. Aby nawyk można było polepszyć, ja sobie spisałam, trzeba go najpierw zacząć robić, czyli metoda małych kroczków do przodu, zaczynamy. I teraz Wam wytłumaczę, na czym to polega, główna taka sentencja dzisiaj jest. Jeżeli Twoim nowym nawykiem ma być właśnie codziennie bieganie o 5 rano, to my musimy w ramach, to Ty musisz sobie, czy to o 5 rano, o 6 rano, poranne bieganie, cardio, jeżeli tego nigdy nie robiłaś, a chciałabyś to robić, to musimy zacząć i podzielić to na 4 etapy tak naprawdę i uczynić ten nawyk bardzo łatwym i przejść od bardzo trudnego do bardzo łatwego. Jeżeli do tej pory chodziłaś późno spać o 23, wstawałaś o godzinie 8 rano, to nie ma szans, żebyś na drugi dzień wstała nagle pyk, jak za pstryknięciem palca i o 5 rano wstała rzeźka i biegała o 5:30 z bananem na twarzy, wiecie o co chodzi i to jest to co czujesz. Ten nowy nawyk, czyli ta umiejętność, ten cel będzie po prostu zbyt ambitny, zbyt trudny. Tak samo jak bieganie maratonów. Nie przebiegniesz od razu maratonu, ponieważ jest to nieosiągalne, zbyt trudne, zbyt dużo wysiłku, zbyt dużo energii cię to kosztuje i poddasz się już na starcie, przebiegniesz kilometr, dwa w intensywnym tempie, złapią cię zakwasy, będziesz miała ścianę, zniechęcisz się, znienawidzisz, złapiesz jakąś kontuzję i przypuszczalnie na 90% już nigdy w życiu nie zaczniesz biegać, ponieważ zawiesiliście sobie zbyt wysoko poprzeczkę, że tak powiem, nie? Więc właśnie jeszcze raz, aby można było nawyk polepszyć, trzeba go najpierw zacząć robić, czyli podzielić sobie na 4 kategorie. Ja mam tutaj tak, nawyk jest on Łatwy, bardzo łatwy, łatwy, umiarkowany, trudny i bardzo trudny. Tak bym to powiedziała, nie? Czyli jeszcze raz, bardzo łatwy, łatwy, umiarkowany, trudny i bardzo trudny. Na 5 takich tabelek. I teraz tak, Twoim celem, jeżeli Twoim celem głównym jest maraton, to my go dzielimy na 5 nawyków i zaczynamy od tego najłatwiejszego, czyli najtrudniejszego dzielimy. Twoim celem to jest maraton, a nawykiem wyjściowym będzie wiązanie butów, słuchaj. I teraz Ci pokażę tą ścieżkę od początku, czyli jeżeli Ty chcesz biegać kiedyś maratony, to najpierw zaczynasz od nawyku bardzo łatwego. Zaczynasz biegać 5 km. Maraton jest to tym nawykiem bardzo trudnym, czyli jest to bardzo trudny, niewykonalny, nie zrobisz tego. Przechodzisz do teraz trudnego, czyli przebiegnięcie się 5 km. I jeszcze z tego nawyku schodzisz niżej do umiarkowanego, czyli przebiegasz 10 minut dziennie. Czyli już wiesz, że on już jest umiarkowany i tak naprawdę łatwy do wykonania. Tak naprawdę później przechodzisz, no to było tak, 10 tysięcy kroków robisz, nie, to już jest umiarkowany, przechodzisz do tego łatwego, czyli jesteś w stanie wyjść i zrobić te 10 minut, jesteś w stanie. A tak naprawdę ten bardzo łatwy nawyk, czyli nawyk wyjściowy do tego maratonu, słuchajcie, jest tutaj ta linia, będzie wiązanie butów. Czyli zaczynasz po prostu, wstajesz rano, wiążesz buty i wychodzisz. I tyle. Czyli od nawyku, od celu, który jest bardzo trudny, przeszliśmy do celu, który jest bardzo, do nawyku wyjściowego, bardzo łatwego i tak to też powinno wyglądać. Na przykład cel jeszcze podam Wam jeszcze odnośnie tego wyznaczania właśnie celów. Celem bardzo trudnym i trudnym do wykonania i do nieosiągnięcia, w większości do nieosiągnięcia, w mojej pracy właśnie też w gabinecie z pacjentami, z podopiecznymi, bardzo często osoby przychodzą i chcą rzucić na przykład 15-20 kg na już, nie? Ja im to dzielę na etapy i mówię właśnie, 20 kg zrzucić, każdy wie, jesteście teraz w wyzwaniu, jak to dużo wysiłku kosztuje, żeby zrzucić te pół kilograma. Więc jeżeli postawisz sobie tak ambitny cel, zrzucę 20 kg, to być może starczy Ci siły na tydzień, 2, 3, schudniesz 2-3 kg, motywacja, wysoka motywacja, jest duży opór, stawiasz opór, robisz, robisz, pak, zderzasz się ze ścianą, koniec. Jest to nieosiągalne, nie widzisz efektów. Schudzasz kilo, 2, 3, ale Ty dalej widzisz te 15 czy 20 kg, które masz do zrzucenia, więc jest zniechęcenie, jest demotywacja, jest duży opór zewnętrzny, nie chce mi się, nie przygotuję, nie smakuje, nie widzę tego na już i teraz. Ale gdy ten cel główny, zrzucenie 15 kg, podzielimy na 5 etapów, na nawyk bardzo trudny, trudny, czyli to zaczynamy od tego bardzo trudnego, trudnego, umiarkowany, bardzo łatwy i bardzo łatwy, okaże się, że ten cel jest możliwy. Rozdzielamy sobie też tak. Mój cel główny to jest zrzucenie 5 kg. Cel trudny już jest, mniej trudny, czyli ten trudny, ja zrzucę 5 kg tak naprawdę, nie? Cel umiarkowany, zrzucę 2 kg w miesiącu. Słuchajcie, już jest łatwiej. 15 kg, a zrzucę 2 kg w miesiącu. Cel bardzo łatwy to jest taki, że tak naprawdę ja zrzucę, zakładam sobie, że te pół kilograma tygodniowo, Będzie ok, nie? No dobra, pół kilograma jestem w stanie zrzucić w ciągu tygodnia. A Twoim celem bardzo łatwym, czyli tak naprawdę ten etap rozbijania celów, to będzie to, że Ty przygotowujesz sobie posiłek codziennie, zdrowy. Zobaczcie, czyli Twoim celem, czyli Twoim nawykiem wyjściowym będzie przygotowanie posiłków na dzień wcześniej. Jesteś w stanie to zrobić. To będzie Twój nawyk. Nawyk, który w konsekwencji działania doprowadzi Ci do tego, że w perspektywie dłuższej czasu schudniesz 15 kg. Wiem, że może być to trochę zagmatwane, ale słuchajcie, tak jest. Uczyniliście sobie w tym momencie nawyk łatwy, przyjemny, osiągalny, dostępny, tak naprawdę, który efekty wymierne masz tu i teraz, słuchajcie, nie? Więc to jest też tak, że i jeszcze raz powtarzam, jeżeli aby nawyk było można polepszyć swój nawyk, należy go najpierw zacząć po prostu robić, czyli łatwiej Ci jest zacząć przygotować posiłek, niż zrzucić od razu 15 kg, łatwiej Ci zawiązać buty niż przebiec maraton, łatwiej Ci przygotować matę do ćwiczeń niż ćwiczyć od razu 3 razy w tygodniu po 30 minut, dlatego o tym też mówiłam. Łatwiej się przygotować, na przykład wyciągnąć sprzęt sportowy, łatwiej Ci jest wejść na siłownię, gdzie masz po drodze z pracy do domu, niż jechać 3 km, która jest dalej oddalona, nie? Ok, następny punkt to jest regularność i powtarzalność. Aby wdrożyć swój nowy nawyk, musi być regularność i powtarzalność. Czyli trzeba go robić, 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 robić i robić, jeszcze raz robić. Odnośnie tutaj badań i przykładu byli studenci fotografii, którzy mieli na zadanie, na półroczne zadanie. Jedna grupa miała na zadanie wykonać jak najwięcej ilość prac plastycznych, fotograficznych, czyli jak najwięcej zdjęć zrobić i byli oceniani na podstawie tego, ilości zdjęć, czyli zaliczenie polegało na tym, że uzyskają zaliczenie, kiedy wykonają 100 zdjęć. A druga grupa była podzielona a w drugiej grupie kryterium oceniania było takie, że mieli wykonać jedną idealną fotografię. Jedną idealną i na podstawie tej jednej fotografii byli oceniani. Okazało się, że grupa, która wykonała tych 100 zdjęć, czyli kilkadziesiąt tysięcy powtórzeń, zdecydowanie zrobiła lepsze zdjęcia niż ta grupa, która wykonała tylko jedno zdjęcie, ponieważ ominęli etap próbowania, udoskonalania, poprawiania błędów, korygowania, poprawiania techniki i jej zdjęcie było przeciętne po prostu, nie? Więc jeżeli właśnie nawyk miałby być nawyk musi być powtarzalny, wykonywaną z dużą częstotliwością. Czas nie ma znaczenia. Czyli to nie chodzi o to, że teraz właśnie do porównania do naszego 30 dni, że w ciągu 30 dni schudnę 2 kg i to jest ok, ale tak naprawdę w ciągu 30 dni ile... Coś mi to spada, słuchajcie.
O, teraz. I teraz tak, ale to chodzi o właśnie, czas nie ma znaczenia. To nie chodzi o to, że Ty w ciągu 30 dni, że Ty przeznaczysz sobie 30 dni, a tak naprawdę 3 razy przygotujesz tylko posiłki i 2 razy pójdziesz biegać. Więc dobrze o tym wiesz, że nie będzie tego efektu, który sobie założyliście na początku. Tutaj chodzi o, przechodzę teraz dalej właśnie, to chodzi o jak największą ilość powtórzeń i jak największą częstotliwość, czyli zaczynania tego nawyku, podejścia do zaczynania, czyli jak najwięcej razy w ciągu tych 30 dni ja próbuję każdego dnia przygotować sobie posiłek, wyjść na trening, próbuję poćwiczyć, próbuję pić wodę, próbuję, popełniam błędy, jednego dnia nie wypiłam, drugiego dnia wracam do tego, ustawiam sobie, co było nie tak i w ogóle. Metodą prób i błędów, ponieważ to progres, a nie perfekcja, tutaj hasło Joanny Ceplin, to progres, a nie perfekcja czyni Cię mistrzem. Czyli to przez to, że Ty próbujesz, to się doskonalisz, a nie, że robisz coś idealnie. Bo większość z nas mówi, a nie zrobiłam tego jednego posiłku, to już jest tupa blada, rzucam to wszystko, dieta poszła się sypać. To nie o to chodzi. To progres, czyli dopiero krok w przód każdego dnia właśnie. Jesteś lepsza, coś zrobiłaś lepiej, lepiej. Każdego dnia zrobisz coś, jedną rzecz więcej, więcej, czyni Cię tym bardziej doskonałym, ponieważ już wprawiasz się technikę, jest lepsza umiejętność, jest to Ci znane już, już wiesz, czym się zmierzasz. Mówi się, że trzeba wykonywać właśnie kilkanaście razy, aby w nawyk nowy przejść w nawyk podświadomy, słuchajcie. Czyli ten, który robimy poza naszą świadomością, wykonywany jest automatycznie, czyli następuje automatyzacja nawyku. W momencie, kiedy zostanie przekroczony magiczny próg wykonywania, czyli kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy, jak największa powtórzenie, popełniasz błędy, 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 zastanawiasz się nad tym, kosztuje Cię to dużo wysiłku, dużo trudu, bo tak jest, nowy nawyk, nauczenie. Słuchajcie, idziecie do nowej pracy, pierwszy tydzień każdy mówi katastrofa, Boże, nowe czynności, kasa, papiery, liczenie, nowe miejsce, gdzie jest kawa, gdzie jest drukarka, jakie są zwyczaje firmy tak naprawdę, kiedy mogę wyjść, kiedy mogę iść na przerwę, wszystko jest Ci obce i tak naprawdę kosztuje Cię to wiele stresu, trudu, żeby się wbić w ten rytm, ale kiedy zaczynasz chodzić tydzień, dwa, miesiąc, rok, trzy, to już ten nawyk, nabrałaś nawyku zwyczaju, już wiesz, co Cię czeka i dlatego przyzwyczajasz się i pewne rzeczy robisz automatycznie, dlatego później ludzie boją się też zmian, słuchajcie. Boją się też zmian, bo już jest łatwe, znają to, co jest, wiedzą, czego mogą się spodziewać i nie chcą zmieniać otoczenia często też i też nie chcą zmieniać, też to działa w drugą stronę. Nie chcą zmieniać tych swoich nawyków i zwyczajów, ponieważ są przyzwyczajeni i tak zwane nie chcą wychodzić poza swoje, to jest już strefa komfortu zbudowana.
Robię w większości automatycznie, podchodzę, nie myślę, zautomatyzowane są rzeczy i nie kosztuje mnie to wiele wysiłku umysłowego. Dlatego to tak drugą stronę działa. Ok, metoda małych kroków, słuchajcie, musicie rozbijać sobie każdy cel na małe kroki i wychodzicie teraz biegać. Jest to mały krok, ubieram się, założę buty, tylko wystarczy, że się przejdę chwilę. Założyłam te buty, wyszłam. Jednego dnia założyłam, zasznurowałam buty, rzucasz, słuchajcie. Chodzi o to, żeby zacząć. Jeżeli zobaczysz, że jeżeli nie zaczniesz, to nie zrobisz tego. Myślisz, myślisz, żeby zrobić, a nie zrobić. Zacznij. Idź na zakupy. Idź tylko na zakupy. Chcesz, nie pomyśl sobie, że będziesz jadła tydzień czasu czy 2 tygodnie zgodnie z dietą, tylko idź na te zakupy. Zrób listę zakupów. Kup coś. Super, jednego dnia zrobiłaś tyle, wystarczy, nie? Następnego dnia, jak już dobra, jak już kupiłaś te zakupy, no to może przygotuję jeden zdrowy posiłek. Okazuje się, że jak przygotujesz ten jeden zdrowy posiłek, jesz obiad, okej, super, dobrze mi to idzie. No to być może teraz, wiecie co, no to w sumie sobie przygotuję 3 posiłki w ciągu dnia, nie? Zdrowo, będę jadła zdrowo. Okej, no to w sumie jak już jem, no to może cały tydzień pójdę, no to jak już mi tak łatwo idzie, robię listę zakupów, wychodzę, no to już godnie idę, idę, nauczysz się jeden dzień gotować przepisów, 2, automatycznie się zrobi, będziesz mogła sobie dodawać kolejne, kolejne, kolejne. Nikt nie oczekuje od Was, żebyście byli idealni, perfekcyjni od samego początku. Jest to w zupełności niemożliwe. I to tylko od tego, jaki sobie każdy z nas daje, że tak powiem, cel. Jeżeli on jest zbyt ambitny, nieosiągalny, nie osiągniecie tego, czego chcecie, będzie wystąpić demotywacja. Nie będę się teraz tak, okej. I teraz popełniaj błędy, słuchajcie, popełniajcie błędy w tych swoich, w wdrażaniu nowych nawyków żywieniowych. Popełniaj, zobacz, czy to Ci służy. Kurde, teraz ja mówię cały czas na tym przykładzie treningów. Założyłam buty, powiem na swoim przykładzie i cardio. Dobra, nie zrobiłam rano biegania, gdzie jest moim zwyczajem, kiedy się czuję najbardziej, mam więcej siły, dzieci mi nie przeszkadzają, jest to mój czas dla siebie i tyle. Postanowiłam iść pobiegać wieczorem z koleżanką. Nie dość, że biegam nie w swoim tempie, nie sprawia mi to kompletnie przyjemności, jestem ciężko, jestem zmęczona, cały dzień miałam kiepski, w ogóle nie mam już nastroju i ochoty. I słuchaj, no to następnym razem ja już nie idę biegać po prostu wieczorem, nie? Popełniam błędy, ale zrobiłam. Jeżeli popełniasz błędy, to wiesz, jeżeli wiesz, czego nie chcesz, słuchajcie, to wiesz, czego chcesz. Jeżeli wiesz, czego nie chcesz, to wiesz, czego chcesz. Jeżeli ja wiem, że nie chcę biegać rano, wieczorem, bo nie sprawia mi to przyjemności, to ja wiem, że chcę biegać, znajduję sobie inną porę tutaj, nie? Więc ty szukaj, bądź elastyczna, bądźcie elastyczni, otwarci. I teraz tak, uczyń Swój nowy nawyk łatwym i osiągalnym. Dlatego mówię też, uczyń swój nowy nawyk łatwym i osiągalnym. Zrób tak, żeby ta dana czynność, którą chcesz zrobić, mówię na przykładzie ćwiczeń, bo większość z nas nie jest, albo tym porannym cardio, przygotuj sobie rzeczy. Zobacz, na wyciągnięcie ręki wstajesz, wyciągasz, układasz, wieczorem już jest. Przygotuj sobie buty do biegania, nie szukaj, niech to będą skarpetki wyciągnięte, już wsadzone nawet w buty, słuchajcie, ja już robię też tak, że mam skarpetki wsadzone w buty, buty stoją, mam jedne buty do biegania, ciuchy naszykowane tutaj. Tak naprawdę ja wstaję rano, zabieram, bo ja mówię, mam małe mieszkanie, wyciągam, wychodzę do kuchni, mam już przygotowane, idę, jest, leży, więc ten mój nowy nawyk jest łatwy i osiągalny dla mnie. A tak kiedy schowam te ciuchy daleko gdzieś, okazuje się, że koszulka nie jest wyprana, okazuje się, że buty w ogóle tak naprawdę przemoczyłam i nie zrobiłam, ja tego po prostu nie zrobię. Tak samo może z dietą. Uczyńcie to z nawykiem picia wody. Uczyń swój nawyk łatwym i osiągalnym. Postaw szklankę z wodą na wysokości swojego wzroku, patrz się na nią codziennie, co chwilę patrz się na nią. No to jak będziesz się patrzył, to będziesz przypominała sobie o tym, żeby po prostu się napić, siłą rzeczy wyciągniesz i się napijesz. Jeżeli nagle chce ci się pić, nie masz wody w ogóle przygotowanej w domu, przefiltrowanej, to już się nie napijesz, nie przygotowałaś, nie kupiłaś sobie butelki z wodą, no to już też nie, schowasz gdzieś szklankę wysoko, daleko, wodę masz w kolejnym pomieszczeniu, po prostu jej się nie napijesz. Myślę, że to jest łatwe, nie? Czyli jeszcze raz, uczyń swój nawyk łatwym i osiągalnym. A teraz na przekór uczyń swój zły nawyk trudnym i niedostępnym. I teraz nawyk jedzenia, podjadania słodyczy. Można powiedzieć, że to jest zły nawyk. Jak już powiedziałam, on jest też na tle emocjonalnym, ale w większości po prostu podjadamy, bo nie myślimy, robimy coś automatycznie. Jeżeli coś leży, jest łatwe i osiągalne i dostępne, to my będziemy po to sięgać. Nikt nie ma na tyle silnej woli, żeby walczyć z ciachami położonymi na stole, słuchajcie, i się na nich cały czas patrzę, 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 5, 10 minut, 15 minut, nie ma szans. Zjesz jednego, dwa, trzy i po prostu i tak pójdzie dalej. Więc jeżeli masz zły nawyk jedzenia słodyczy, po pierwsze, podjadasz słodycze, uczyń z tego nawyku trudnym do osiągnięcia. Po pierwsze, albo nie kupujesz słodyczy w ogóle, to jest raz. Dwa, chowasz go w trudno dostępnym miejscu dla ciebie. Trzy, prosisz rodziców, męża, dzieci może nie, męża na przykład, że jeżeli dzieci dostaną słodycze na Mikołaja czy gdzieś tam, proszę schowaj w tym miejscu, żebym ja nie wiedziała, gdzie to jest. Jeżeli nie wiesz, zaczniesz szukać, trudno, nie? Bo nie pójdzie, jest najpierw impuls, że ty chcesz i idziesz za impulsem i zaczynasz to robić. Kiedy minie ten impuls, odechce ci się jedzenia słodkiego, więc nie trenuj swojej cierpliwości, nie trenuj swojej motywacji, nie trenuj swoich, jak to się mówi?
Już wyleciało mi teraz to słowo. Cierpliwości. Nikt nie ma na tyle zawzięcia, żeby nie sięgnąć i nie skusić się po to ciastko, które jest. Ja też sama osobiście. Tak samo można odwrócić nawyk. Jeżeli chcemy nawyk jedzenia owoców, zdrowo się odżywiać i jeść owoce, słuchajcie na przykładzie arbuza. Kupujesz arbuz, jest w folii, to jest proste, naprawdę jest tak proste, że aż banalnie proste, że większość z Was sobie mówi, Boże, ja to wiem. No właśnie wiecie, to wszyscy wiecie, tylko to trzeba wdrożyć. Kto ma tak, kupuje arbuza, ciach, on jest w folii, ciach do lodówki. Przyznajcie się, kto z Was zje arbuza z chęcią i sięgnie, a zanim go wyciągnąć, pokroić, jest zimny i w ogóle tak naprawdę go nie zjem, popsuje się, wyrzucam. Mhm. A gdy przyjdziecie i zrobicie sobie nawyk, odkrajamy skórkę, kroimy arbuza w kostkę, wkładamy do pojemnika, zostawiamy go na widocznym miejscu, no co za problem jest później wziąć i wyciągnąć, nie? Tak zjadasz go, bo ten nowy nawyk, który chcesz wdrożyć, on jest dla Ciebie łatwy i dostępny. Po prostu. Tak samo z owocami, jedzenie owoców, wstawiacie kosz i kosz jest na innym miejscu. Jaki sens jest kupienie owoców i zostawienie ich w lodówce? Nie zjesz tyle, ile byś chciała, popsują się. Tak samo ze zdrowymi produktami. Uczyń swój nawyk, nowy nawyk atrakcyjnym. Po prostu. Niech on będzie przyjemny, niech on Ci będzie kojarzył z czymś dobrym. Niech on będzie wyzwalał u Ciebie pozytywne emocje. Tak samo nawiążę do cardio, kiedy idziemy biegać, włącz sobie ulubioną muzykę i kiedy wiesz, po starym nawyku wprowadzasz nowy nawyk, chcesz iść rano biegać, jeżeli pomyślisz sobie, kurde, a ja często słucham audiobooków, jak biegam, nie? Więc, ale fajnie, mam teraz czas na posłuchanie audiobooków, więc dla mnie motywem jest bardziej to, że idę i posłucham sobie czegoś fajnego i mam na to czas, niż samo bieganie i ja już nie myślę o tym. Więc uczyń ten swój nawyk atrakcyjny. Pomyśl sobie, że zjesz smacznie, że to wpłynie dla Ciebie. Teraz tak robię z owocami. No widzisz, Ewelina, to jest tak prosto. Jeżeli nie przygotujecie sobie posiłku wieczorem, nie macie danego składniku, po prostu nic nie ma. Więc to wszystko jest takie proste, więc tylko trzeba po prostu wdrożyć. Dobra, słuchajcie. Zasada 2 minut. Najważniejsze, żeby wdrożyć swoje nawyki. Rób coś przez 2 minuty i zostaw. Jeżeli sprawia Ci trudność, mega trudność ćwiczenie ze mną 30 minut, poćwicz 2 minuty, powiedz koniec, kropka dzisiaj. Następny trening live z Ciotuchą środa, aż mam ciarki, mówię, ja zawsze jestem w flow, super, słuchajcie. Wchodzicie 2 minuty, nie ma być idealnie, nie ma być perfekcyjnie. Wchodzisz, masz założone buty, poskaczesz 3-2 razy, 2 minuty, koniec. Następnym razem wchodzisz, ćwiczysz 2 minuty i mówisz, ale kurde, to może zrobię dzisiaj 3-4 minuty, nie? Zrobisz 3-4 minuty jednego dnia. I okazuje się, że następnym razem, jak już jesteś, założone masz te buty, ćwiczysz te 4 minuty, to może dzisiaj zrobię trening. Albo pół. A później okazuje się, jak już robisz, no to fajnie by było go zrobić już po całości. Rozbijam sobie to wszystko. Nikt nie okazuje, nikt nie oczekuje od Ciebie, od Was, że będziecie idealni. Ja sama sobie dzielę, sama walczę ze swoimi przekonaniami, ze swoimi słabościami, sama rozdzielam sobie na mniejsze. Jestem mamą dwójki dzieci, ja wstaję rano, praktycznie wychowuję sama dzieci, bo mąż pracuje całe dnie. Strasznie zależy mi na czytaniu książki. Nie mam szans przeczytać książki tyle, ile bym chciała.
Często się frustrowałam tym, bo moje książki leżą wszędzie, kupuję, że ja nie czytam ich po prostu, bo zakładam sobie, że w tydzień sobie przeczytam całą książkę. A okazuje się, gdy sobie podzielę książkę na strony, ile mogę stronie realnie przeczytać, nawet jak przeczytam tą stronę dziennie, jedną czy dwie, jest to dla mnie sukces, bo zawsze to jest strona więcej. A kiedy okazuje się, że dobra, pach, nie sięgam nawet po jedną stronę, okazuje się, że ja nie zrobię w ogóle, nie przeczytam żadnej jednej książki. Podzielę to na mniejsze, teraz jestem zadowolona, patrzę, czytam, zaznaczam, idę dalej. Ok, i teraz jeszcze Wam powiem wdrożenie nawyków. Taka dzisiaj wpadłam też na to też pomysł. Ja wstaję rano, mam poranny rytuał, piję kawę, tam robię sobie afirmacje i później okazało się, że dziecko moje wstaje i już nie mam czasu, bo zawsze przeznaczyłam sobie czas na czytanie książki po tym czasie 30 minut i idę biegać. Odwróciłam, wystarczyło, że odwróciłam kolejność, słuchajcie. Najpierw kawa, książka, a później moje afirmacje. I okazuje się, że zdążę i nigdy nie zdążyłam przeczytać tej książek, ponieważ dziecko już moje wstało, coś się przeciągnęło i w ogóle. Więc wybrałam sobie priorytet taki, że zależy mi na tym, żeby codziennie czytać 30 minut i odwracam. Pierwsze co wstaję rano, piję kawę i czytam książkę. I okazuje się, że jest to sukces, słuchajcie, odwrócenie kolejności. Wow, udaje mi się, nie? Więc małe, pomyślcie, jak możecie sobie ulepszyć, jak ułatwić, co Wam przeszkadza w osiągnięciu nowego nawyku, wdrożeniu nowego nawyku. Mała rzecz, malutka, a być może będzie to Waszym sukcesem, że uda Wam się kontynuować ten nowy nawyk. No i co? I ostatnie, słuchajcie, połączenie 2 minut z techniką rozwijania nawyków. To, co powiedziałam, czyli połączenie tych 2 minut nowego nawyku, 2 minut czynności, czyli ćwiczenia, 2 minut cardio, 2 minut spaceru, na przykład marszu. I kiedy okazuje się, że połączysz to, to nagle dokładasz technikę i ty chcesz więcej i robisz i rozwijasz w momencie swoich nawyk. Tak samo jak ktoś idzie, też było napisane w tej książce właśnie odnośnie siłowni, że na początku tylko wchodził na siłownię, ćwiczył 2 minuty, a później zostawał 5 minut, a w sumie raz w tygodniu, a w sumie raz w tygodniu 5 minut, 10 minut, a w sumie pomyślał sobie, że jak już jest, to już zrobi ten cały trening, a jak już zrobił cały trening, to później skupił się na technice i okazało się, że jest rozwój. Wszystko, kochani, na dzisiaj. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy jednak to było dla Was oczywiste, czy tak proste i tak banalne, ale jednak coś zaskoczyło. Dzisiaj zadanie dla Was do wykonania już wrzucam. Zupełnie coś innego, zadania wykonania i teraz tak, odnośnie celów będzie tak jak powiedziałam, żeby cel był realny, żeby cel był osiągalny, on musi być realny, czyli realny, urzeczywistniony w czasie, słuchajcie. Wrzucę Wam taki model coachingowy, teraz już mi się coś ten... Każdy z Was będzie miał za zadanie wyznaczyć sobie swój jeden cel na temat, może być to cel zdrowotny, cel motywacyjny, cel finansowy, jakikolwiek cel i odpowie sobie na pytania. Pamiętajcie, żeby cel był osiągalny, on musi być realny, mierzalny, Rzeczywisty w czasie. Ty musisz napisać go w czasie teraźniejszym. Nie schudnę 15 kg, tylko piszesz, że dnia na przykład, on musi być realny, schudnę 15 kg w 2 miesiące. Już wiesz, że to jest nierealne, nieosiągalne. Czyli taki cel wyznaczasz sobie, który jesteś w stanie osiągnąć w realnym, rzeczywistym czasie. Czyli na przykład piszesz za dokładną datę, na przykład 26 czerwca 2021 będę ważyć 10 kg. Jest to realne. Ważę 10 kg i piszesz w czasie teraźniejszym. Ustalacie sobie swój cel, ja Wam go zapiszę tutaj dokładnie tak jak jest. I to, co zrobisz w tym kierunku, co możemy zrobić, jak go osiągnąć, jakie działania doprowadzą mnie do celu. To tak naprawdę skupcie się na tym zadaniu, niech każdy sobie wyznaczy swój cel, realny, mierzalny, osiągalny w czasie rzeczywisty. On musi być realny, słuchajcie, na sferę swoich możliwości. Tak samo mówi się właśnie często, że jeżeli wyznaczysz sobie cel, że schudnę 2 kg w ciągu miesiąca, to teraz jakie działania mnie do tego doprowadzą, co musisz zrobić, żeby schudnąć, czy wprowadzić dietę, treningi. Następnie, jak często potrzebuję je podejmować, jak często musisz ćwiczyć, żeby zrzucić te 2 kg, czyli już wiesz, że teraz 3 razy w tygodniu i w ogóle. To Ty sobie określasz. Słuchajcie, nie może być czegoś takiego, że Wy nie macie jakiegoś celu. Dobra, chcę schudnąć, ale ile chcę schudnąć, w jakim czasie i to nie będziesz podejmować działania, nie wszystko będzie współgrało i to się wszystko rozejdzie. Jeżeli Ty nie wiesz, czego chcesz, tylko że chcesz, a nie wiesz czego konkretnie, to ten cel się nie urzeczywistni. Podsumowując, to Ty jesteś kreatorem świata rzeczywistego, więc Twoje myśli kreują rzeczywistość, czyli kreują działania, więc jeżeli podejmujesz konkretne działania w kierunku wyznaczonego celu, osiągniesz to. Ściskam, całusy, zostawiacie pytania, do następnego jutro trening. Pa! Aha, jeszcze jedno, w niedzielę robimy sobie wolne, robimy Q&A w sobotę, a zawsze już niedziela będzie wolna, nie? Ciao, jeżeli macie jakieś pytania, zostawiajcie. Raz się przeciągnęło 30 minut, wybaczcie.